Wiecie, że w Arizonie możesz dostać pięć lat za danie buziaka osłowi, ale jak go zastrzelisz, dostaniesz medal od burmistrza? Cześć, tu Wiesiek, a dziś opowiem wam o prawach tak pojebanych, że nawet moja ex nie była tak oderwana od rzeczywistości. W Vermoncie, uwaga, to bardzo ważne, nie wolno chodzić do tyłu po zmroku, bo jak wszyscy wiemy, największym zagrożeniem dla społeczeństwa nie są strzelaniny w szkołach, nie korupcja, tylko ludzie chodzący tyłem. No pojebało ich. A najlepsze jest to, mandat jest wyższy niż za jazdę bez prawka. Czyli w Vermont wolno ci przejechać kogoś samochodem. Ale jak się potem cofniesz, żeby sprawdzić, czy żyje, to już jesteś skończonym przestępcą. W Alabamie, uwaga, to stan, gdzie wolno poślubić kuzynkę. Marchewka w wincie to zbrodnia stulecia. Najlepsze? Mandat jest wyższy niż za niepłacenie alimentów. Czyli w Alabamie lepiej porzucić własne dziecko niż wkroczyć do windy z witaminą A. Pozdrawiam geniuszy, którzy stworzyli ten prawniczy arcydupek. Może następnym razem zakażecie jeszcze oddychania w autobusach. Bo przecież w kraju, gdzie masz w banku dziesięć milionów w brudnej gotówce, możesz kupić czekoladę z marihuaną, ale jak o dwudziestej drugiej zero jeden spuścisz wodę w toalecie, to już jesteś terrorystą akustycznym. Bankierzy mogą kraść, ale ty nie możesz srać po godzinach. No to kurwa koniec, szanowna publiko. Wiesiek odchodzi, ale nie martwcie się, głupie prawa są nieśmiertelne jak te wasze ex. Do zobaczenia w następnym odcinku. Albo w areszcie, bo ktoś w końcu uzna, że ten brak komentarzy to przestępstwo.